Witam w 79. odcinku podcastu Pokój w głowie. Jest to podcast psychoedukacyjny. Ten odcinek nagrywam w Warszawie, a za oknem jest 6 stopni. Tym razem chciałabym poopowiadać trochę o temacie samotności singli, co ona oznacza i co z nią zrobić. Nazywam się Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska i jestem psycholożką, która od wielu lat pracuje z dorosłymi, prowadząc terapię. Single są samotni. To stereotyp oczywiście, ale myślę, że bardzo często i dla wielu osób singiel i samotny to synonim. Gdyby się jednak bliżej przyjrzeć tej samotności, w ogóle samotności, niekoniecznie singli, to przecież jest to taka sytuacja życiowa, że nie mamy zaspokojonej potrzeby społecznej, czyli że ilość i głębia relacji, jakie tworzymy, jest zbyt niska w stosunku do tego, co wynika z naszych wewnętrznych potrzeb. Czyli inaczej mówiąc, mamy zbyt mało znajomych albo może być tak, że mamy ich dużo, ale tworzymy z nimi płytkie relacje, a chcielibyśmy głębsze. Relacje z innymi pomagają nam zrealizować jakieś potrzeby, na przykład naszą potrzebę bliskości, potrzebę bycia ważnym dla kogoś, potrzebnym, zrozumianym, wysłuchanym, docenionym i dlatego właśnie chcemy mieć innych ludzi blisko siebie. I dlatego też właśnie ci inni ludzie są dla nas ważni. Bardzo, bardzo wiele z tych potrzeb oczywiście możemy zrealizować w związku. Najpierw jako dzieci realizujemy w relacji z rodzicem, naszym najbliższym, czy też obojgiem rodziców, a potem w związku z partnerem czy partnerką. I to są takie główne osoby wtedy, które są na orbicie pierwszej. Ja o orbitach opowiadałam w odcinku 42, który nosi tytuł Wywalać go z życia czy nie wywalać. Z tymi orbitami chodzi o to, że to są takie nasze kręgi wokół nas. My jesteśmy na samym środku i właśnie wokół nas są nasze orbity i są orbity bliższe i dalsze. I na tych bliższych znajdują się ludzie, z którymi tworzymy takie najważniejsze, najbliższe relacje, których kochamy. Zapewne na pierwszej orbicie jest ktoś, z kim mieszkamy i kogo kochamy, czyli partner, a na dalszych orbitach powiedzmy kolejne osoby, które kochamy, potem przyjaciele, znajomi, a na najdalszej orbicie dziesiątej ludzie, których znamy, gdzieś tam żeśmy spotkali, powiedzielibyśmy im cześć, ale nie wiemy, co się u nich dzieje, ani oni nie wiedzą, co się dzieje u nas.
Z singlami jest taki problem, że oni mają pierwszą orbitę pustą. Zazwyczaj, bo czasem próbują tam wepchnąć jakiegoś przyjaciela czy przyjaciółkę. I teraz myślę, że warto, żebyśmy się zastanowili, czy to jest na pewno dobry sposób radzenia sobie z tym wakatem na orbicie pierwszej, czyli zamiast partnera czy partnerki zastąpienie tego przyjaźnią z jedną osobą, jakąś taką wyjątkową. Jakie są tego wady i jakie są zalety? Otóż zaletą wstawienia jakiejś psiapsiuły na orbitę pierwszą jest to, że mamy osobę, która jest dla nas zawsze dostępna, jest w naszym życiu, z którą gadamy o wszystkim, gadamy codziennie, bardzo intensywnie, często po wiele godzin. Dokładnie tyle gadamy i tyle spędzamy czasu i robimy wspólnych rzeczy, co byśmy robili z drugą osobą w związku. Ale jeżeli któraś z tych psiapsiół spotka tego odpowiedniego faceta i wejdzie z nim w relację, to co z tą drugą? To ona się czuje odrzucona wtedy, nieważna i niepotrzebna. Więc zauważcie, że taka bliska bardzo przyjaźń z kimś, która nie ma doprowadzić do związku, kolidować może jednak ze związkiem. Może nam utrudniać nawet wejście w związek, bo mamy wtedy poczucie, żebyśmy tą przyjaciółkę zdradziły. Możemy nie chcieć też, żeby ona weszła w związek, oczywiście nieświadomie nie chcieć najczęściej. Nie chcieć, żeby ona weszła w związek, no bo co ja wtedy zrobię ze swoim życiem? Nie zostanie mi już wtedy zupełnie nikt. Będę odrzucona. A jeszcze, co najgorsze, jeśli się pojawi jakiś facet i namąci między nimi i będzie szukał bliskości poniekąd i z jedną, i z drugą i nie będzie w tym klarowny i będzie miał niejasne, niekonkretne, ale też nieczysto kumpelskie intencje wobec jednej i drugiej, to już w ogóle klapa murowana, totalny klops i może być już to zupełny koniec tej przyjaźni. Zatem myślę, że wstawianie psiapsiuły na orbitę pierwszą może być ryzykownym pomysłem. Co zatem zrobić, będąc singielką i czując samotność? Jak rozegrać relacje z ludźmi? Do czego dążyć? Jakie mieć w tych relacjach cele? Być może. Cele, oczywiście tu nie chodzi mi o jakieś cele, które mam dzięki ludziom osiągnąć, tylko takie cele, które będą mi pomagały czuć się dobrze po prostu w moim życiu, które będą realizacją moich potrzeb. Otóż opcją inną niż psiapsiuła na orbicie pierwszej jest pozostawienie tej orbity pierwszej pustej na wypadek, gdyby w naszym życiu pojawił się ktoś odpowiedni, kto na tą orbitę się nadaje, a zapełnienie większą ilością osób, może orbity trzeciej na przykład, czy czwartej, albo i drugiej nawet, czyli tworzenie takich relacji, gdzie mogę realizować swoje potrzeby, ale nie wszystkie potrzeby z jedną osobą. Czyli powiedzmy, mam kogoś od wyjazdów w góry latem, mam kogoś od wyjazdów na narty, mam kogoś od spotkań na pogawędki, mam kogoś od chodzenia na imprezy na mieście. Albo może mam w ogóle jakąś grupę tych przyjaciółek, gdzie różne sieci i powiązania są między nimi. I ja mam z każdą z nich relacje i one mają relacje między sobą i się spotykamy razem i się spotykamy osobno. To jest naprawdę wspaniała sytuacja, ponieważ wtedy, jeżeli którakolwiek z nich wejdzie w związek, ale nie taki związek, gdzie odcina totalnie wszystkich ludzi, tylko wejdzie w związek i ma dla innych mniej czasu, nie odcinając ich, to nie będzie to aż tak drastyczne dla całej reszty tej grupy, ponieważ one jeszcze mają nadal siebie, więc nie tracą wszystkiego. Nawet gdyby hipotetycznie jedna weszła w związek i się totalnie odcięła, to nadal one mają siebie, ale pewnie wtedy by trochę została w tej grupie zhejtowana. I teraz jak się to ma do samotności singli, czyli do samotności tych singli, którzy czują się samotni, a nie tych oczywiście singli, których byśmy uznali za samotnych, bo są tylko singlami, bo singiel nie jest synonimem samotności moim zdaniem. Można być bardziej samotnym w nieudanym związku niż wtedy, kiedy by się było singlem. Bycie w związku wcale nie musi nam wyeliminować samotności z życia. Ale wracając do singli, mamy samotną singielkę i ona ma wolną orbitę pierwszą i czuje taki deficyt ludzi, z którymi by mogła robić fajne rzeczy i ciekawe. Czuje deficyt ludzi, z którymi mogłaby się spotkać po pracy, pogadać, deficyt ludzi, do których mogłaby się odezwać, jeśli będzie potrzebowała spędzić czas albo będzie potrzebowała jakiejś pomocy, czy na przykład pomocy w przeprowadzce. I co wtedy ta osoba ma robić? Wiecie, to, że jakaś sytuacja w naszym życiu wygląda w dany sposób, nie oznacza, że nie mamy szans tego zmienić. Oczywiście wiadomo, że samo się to nie zrobi. Nie zrobi się to zapewne tak pstryknięciem palców, ale mamy szansę zmienić naszą sytuację życiową, towarzyską, jeżeli wiemy, do czego dążymy i wiemy, dlaczego do tego dążymy i stawiamy sobie jakieś cele po prostu i dajemy sobie też czas na ich realizację. Jesteśmy cierpliwi i działamy. Więc jeśli mam za mało ludzi w swoim życiu, to tak naprawdę nie ma innej opcji niż po prostu zacząć ich poznawać. I tu zapewne wiele osób myśli, no tak, jak poznawać ludzi, przecież jak się jest dorosłym, to już nie ma gdzie, bo wszyscy są zamknięci w domach.
Wszyscy pozakładali rodziny, wszyscy są w związkach, a jednak w to, że wszyscy pozakładali rodziny i wszyscy są w związkach, to poważnie wątpię. Więc gdzie ci single są? No single po prostu, tacy fajni single i pozytywni korzystają ze swojej wolności. Oni nie siedzą w bibliotece raczej zapewne, tylko myślę, że będą w ciekawych miejscach. Na żaglach, w górach, na jakichś wyprawach, może na Kilimandżaro, może na Islandii, a może gdzieś w Meksyku odkrywają rafy koralowe czy pozostałości kultur. Po prostu normalni, wolni ludzie nie przesiadują w domu, czekając na miłość i czekając na bycie w związku. Normalni, wolni ludzie korzystają z wolności i żyją. Oczywiście ja tutaj podałam takie cele podróżnicze, ale myślę, że w obrębie każdego miasta można robić równie dużo ciekawych rzeczy i się uczyć ciekawych rzeczy nowych i odkrywać świat, nawet nie wyjeżdżając często. Poza tym też myślę, że ludzie, których warto poznawać, to wcale nie muszą być single i wcale nie muszą to być osoby, które by nam pasowały do związku. Bo pamiętajmy, że każda poznana osoba, z którą się fajnie będziemy dogadywać, doprowadzi nas do kolejnych osób, a tamte osoby do kolejnych osób i takie różne rozgałęzienia będą powstawać i ścieżki przecinające się ze sobą różnych relacji, gdzie każdy będzie jakoś tam inaczej uwikłany. Ale ludzie tworzą społeczność, więc z każdym człowiekiem powiązani są też jacyś inni ludzie. I tych ludzi warto poznawać, ale właśnie nie po to, żeby ich sobie wpakować na orbitę pierwszą, bo tą orbitę pierwszą warto jednak pozostawić pustą, natomiast tych ludzi warto poznawać, żeby mieć kilka takich, czy kilkanaście może nawet, fajnych osób, które byśmy sobie na orbitę trzecią na przykład wstawili. Poza tym też niektóre rzeczy można robić nawet i bez poznanych ludzi, bo na żagle można wyjeżdżać, nie znając nikogo, kto żegluje. Na Islandię można pojechać w grupie ludzi, też nie znając nikogo, kto wybiera się w podróż na Islandię. Tak samo jest z nartami, rowerami, pływaniem na supie, offroadem w Gruzji. Pamiętajcie też, że jeżeli chcemy poznać ludzi i wstawić ich raczej na orbitę trzecią, czy może czwartą albo piątą, to my nie mamy tak ogromnych oczekiwań też od nich, jak od osób, które byśmy chcieli umieścić na orbicie pierwszej, bo oni nie muszą być absolutnie wyjątkowi. Oni muszą po prostu w jakiś sposób do nas pasować, ale niekoniecznie w 100%. Raczej mała możliwość jest taka, żeby ktoś do nas w 100% pasował. Większość ludzi nie pasuje.
Ale też nie jest tak, że wszyscy ludzie do nas totalnie nie pasują. My po prostu się jakoś tam zahaczamy. Mamy jakieś tam części wspólne z różnymi osobami. I warto z tego korzystać. I tworzyć sobie taką fajną siatkę relacji. Czasem też siatkę relacji można sobie próbować tworzyć w swojej rodzinie. Oczywiście nie w każdej rodzinie, bo to musiałaby być rodzina, która funkcjonuje jednak na takich zasadach, które są zgodne z naszym systemem wartości, czyli na przykład nie ocenia, nie potępia tego, czego nie rozumie, nie narzuca nic i tak dalej. Niektórzy mają taką możliwość, żeby siatkę sobie właśnie fajnych relacji w rodzinie stworzyć i trochę bardziej docenić te relacje. I to być może wtedy będą ludzie z orbity drugiej na przykład. Ale też oczywiście warto pamiętać o tym, że musimy się pilnować, żeby niechcący nie wstawić kogoś na orbitę pierwszą. Na przykład gdyby dwie siostry, singielki, tak się zakumplowały ze sobą, że robiły wszystko razem, to pytanie, czy kiedy jedna z nich wejdzie w związek, to tej drugiej jednak nie będzie przykro, ale nie dlatego, że ta pierwsza weszła w związek, tylko dlatego, że ona straciła przyjaciółkę właściwie taką najlepszą i została odsunięta. Nadal są siostrami, ale relacja ich już musiałaby się odbywać na zupełnie innych zasadach. Także wiecie, singiel niesamotny to jest ktoś, kto ma fajną sieć relacji. I wcale nie musi mieć kogokolwiek na orbicie pierwszej. Aha, a jeszcze są przecież single, którzy mają dzieci. To może być tak, że oni mają te dzieci na orbicie pierwszej, chociaż myślę, że dziecko na orbitę drugą bardziej pasuje, a ta pierwsza, zauważcie, że my nie musimy jej przymusowo zapełniać. Wcale nie musimy być w związku, bo jeżeli nam z naszą siecią relacji jest bardzo dobrze, to wcale nie ma takiego obowiązku, żeby koniecznie tworzyć z kimś związek. Wcale może wtedy nie trzeba niczego zmieniać. No chyba że się przytrafi nam ktoś absolutnie wyjątkowy i przekona nas, że z nim jednak warto być i że będzie fajniej niż samemu. I jeszcze tutaj chciałabym dodać trochę o odwrotnej sytuacji, czyli gdy jesteśmy w związku, mamy kogoś na orbicie pierwszej, a potem długo, długo nikt i nie mamy żadnych alternatyw i żadnych innych ludzi, żadnych innych przyjaciół, z którymi moglibyśmy przegadać pewne rzeczy i spędzić czas.
To też jest trochę słaba sytuacja, bo wtedy jesteśmy uwieszeni na tej drugiej osobie. Najsłabiej jest wtedy, gdy ta druga osoba nie chce w ten sposób żyć, ta druga osoba chce mieć inne relacje, a my ją blokujemy, bo nam to nie pasuje, bo my chcielibyśmy takiego mania siebie na wyłączność, posiadania siebie na wyłączność na tej pierwszej orbicie. Także jeśli jesteś singielką i czujesz się samotna i chcesz kogoś wstawić na pierwszą orbitę, to niezależnie od tego, czy w twoim polu widzenia jest ta właściwa osoba, która by się na orbitę pierwszą nadawała, i tak warto tworzyć siatkę znajomych, żeby się nie uwiesić później na drugim człowieku w związku. Więc jeśli jesteś singielką, to skup się na tej siatce znajomych, o ile czujesz się teraz samotna. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli chcesz sięgnąć po więcej moich treści, to zajrzyj na profil Pokój w Głowie na Instagramie lub Facebooku. Transkrypcje wszystkich odcinków podcastu znajdują się na stronie pokójwgłowie.pl w zakładce podcast. Zasubskrybuj sobie koniecznie podcast Pokój w Głowie w swojej ulubionej aplikacji podcastowej po to, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A teraz czas na wyjście przez sklep z pamiątkami. W sklepie z pamiątkami na stronie pokójwgłowie.pl zakładka sklep możesz znaleźć pamiątki związane z treścią tego podcastu. Opowiadała Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska, a odcinek zmontowała Katarzyna Pilarska.